Kaja! Kała! Sowa! Jeszcze raz. Natalia!
You got
3, góra, góra.
Witajcie lifterki i lifterzy. Dzisiaj po 3 miesiącach, odkąd pojawił się na siłowni Oktagon, wreszcie go zmonetyzujemy u mnie na odcinku i czekałam na tę chwilę bardzo długo, mimo tego, że nie było między nami jakiegoś zwarcia większego, to postanowiłyśmy zrobić sparring. Mamy ze sobą naszego sędziego, Mateusz Zakrzewski, oraz nasze narożniki. Michał Owczarzak, narożnik niebieski, Robert Orzechowski, narożnik czerwony i zawodniczkę.
Dobra, to pozwolisz, że przedstawię zasady.
Pozwalam.
Rozmowy trwały pół godziny przed dzisiejszym wydarzeniem. Obie strony doszły do porozumienia i zdecydowały się na to, że zrobimy 3 rundy po 3 minuty w formule lewa ręka tylko działa. Z jednej prostej przyczyny dziewczyny chciały iść full MMA i bardzo długo o to prosiły. Natomiast my tutaj troszeczkę starsi koledzy zarekomendowaliśmy samą lewą rękę, bo robicie to pierwszy raz i żeby się nie sparzyć, żeby na razie zobaczyć, jak to jest i tak będzie wystarczająco duży chaos samą lewą ręką.
Dobrze powiedziałeś.
Dotknięcie lub tam uderzenie w głowę to jest jeden punkt. Spokojnie, ja nie liczę, ale nie pocieszę was za bardzo, bo liczy zawsze.
Sędzia z Niezależnego Komitetu Sportowego Bokserskiego Klubu Dziewczyn policzę te punkty sprawiedliwie.
Tak jest.
Więc i tak zachęcamy, żeby widzowie liczyli i jak coś, to zweryfikowali nasze zdolności matematyczne w komentarzach na dole. Na głowę jest jeden punkt i też na tułów, na brzuch, czysty cios, dojdzie, to też będzie jeden punkt. Tak się umawiamy.
Wszystkie ciosy za jeden punkt. Ale jeżeli na gardę nie ma punktu.
Tak jest. Nie ma punktu, na gardę nie ma punktu, czyli jak zbijecie cios albo jak on dojdzie na rękawicę, to nie ma punktu.
Nie ma punktu. Nie ma punktu. Czysta rękawiczka.
To są pierwsze 3 rundy, no i czwarta runda, dziewczyny bardzo chciały, bardzo, bardzo tego chciały, no to taka frikowa runda, zapasy robimy w klatce rzymskiej, tak, montujemy klatkę rzymską z owijek, no i będą miały taką już bez rękawic przepychankę po prostu zapaśniczą, którą wypchnie za okrąg albo spokojnie.
W klatce rzymskiej. Albo powali. Ale jeszcze chciałam powiedzieć, że z uwagi na to, że już za tydzień jest walka Robercika i link do pay-per-view zostawiamy na dole i zachęcamy, żeby z niego
To szybko zmontujesz ten film.
Poczekaj, poczekaj.
skorzystać.
Właśnie, czyli co, czyli niby jutro już jest ten odcinek?
Zachęcam jeszcze przed walką, żeby tu wykorzystać to, że będziecie kupować to pay-per-view. Wierzę, że z linku Robercika to nie chcemy mieć Falistych nosów na gali, także ustaliłyśmy, że bardziej idziemy w szermierkę i punktowanie się nawzajem, aniżeli używanie pełnej mocy i pełnej siły w te ciosy. A przynajmniej tak ustaliłyśmy, zobaczymy, jak będzie w trakcie bójki.
Czyli przysłowiowe 30%.
Tak, no i tak będzie po koleżeńsku wszystko. I lecimy na 100%.
Nos masz krzywy.
I jeszcze odnośnie naszego doświadczenia, Natalia była na jednym treningu z Roburem.
Oglądać ten trening, ale ty trenowałaś pod okiem legendy.
A ja byłam na jednym treningu legendy.
Nie, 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 nie gogo, no ty nie cyckami straszysz. Kurka, bo cię palnę w łeb.
Kaja ma dużo zalet względem mnie, więc presja.
A ty masz dłuższy zasięg, moja droga.
To jest jedyna rzecz, którą mam dłuższą.
Lecimy.
<laughs> Czy kutasa też mam dłuższego od ciebie?
Źle to zabrzmiało.
Kaski na głowę praktycznie takie same i rękawice 14 uncji. Jedna i druga zawodniczka.
W lewym narożniku Kaja Kała Sowa!
Aha, było tak. To dla sztuki ten supeł jest. Bez owijek, jak u trenera Raubo.
Nie ma czasu na owijki.
Raz owijam, owinąłem prawą, minęło 15 minut na tam pierwszych zajęciach. A on, ale dzisiaj. I miałem tylko prawą owiniętą. Dobrze.
Kaja Kała Sowa! Kała, ja kała, ja jeść, ja rozbić.
I przebieżka teraz jeszcze.
W prawym narożniku Natalia Kwiatuszek Nalepa! Natalia Kwiatuszek Nalepa!
To jest 10 sekund, nie? Do końca rundy jest 10 sekund. No i to jest start, nie? Walki. To zaraz. Ostatnie jakieś słowa chcemy nagrać do swoich narożników?
Więcej pierdzą niż mówią.
Dziewczyny, liczę, że wejdziecie w ten pojedynek z otwartymi głowami, z szacunkiem do zawodnika.
Sportowa bitka.
Sportowa bitka. Gotowa?
Ale już? A ostatnie słowa jeszcze?
Już były, że pierdzicie.
Nie no, powiedz, jak coś chcesz powiedzieć.
No nie, to tak myślałem, że pod materiał tylko.
No to powiedz coś, powiedz pod materiał.
Dobra, to ja schodzę w takim razie.
I na moje... Fight!
Spokojnie, spokojnie.
Pamiętaj, luźno lewa ręka, luźno Kaja lewa ręka.
Bo żeby się nie wypaliła. Dystans.
Dobrze, i luźno lewa, nie spinaj się.
Było za mocno? Mów jak coś.
Nie, możecie śmiało.
Broda w dół. Kaja, broda w dół.
Jak leci na ciebie, to zatrzymaj ją tym prostym. Zatrzymaj. To się pcha, to niech dostanie.
Broda w dół.
Dobrze, dobrze.
Praca z dwóch stron! Jest, dwa punkty po stronie Kai.
Zrób kilka straszaków, ale później tam...
Doszedł.
Patrz! Tak jest.
Dobrze, i odszukaj też tam brzucha.
Nie obrazimy się na siebie, tak?
Doszło.
Mocniej ją tam, mocniej, niech się wystraszy troszkę też. Bo i tak lekko idziecie, może ten na brzuch, troszkę zmyłek.
Doszło.
Do tyłu idź, Kaja, do tyłu i chodź.
Dobrze, dobrze.
Cios za cios.
Przepraszam.
10 sekund.
I zaznaczenie. Góra, dół, góra, dół.
Dobrze.
Kąsaj, góra, dół.
Do tyłu, do tyłu, Kaja. Dobrze, twoja runda.
Trzy do mnie doszły, jeden do Kai.
Minuta 34.
Według mnie jest 8-3 ogólnie.
Bardzo dobra runda, jest runda dla ciebie. Nic nie musisz. Lewy leciutko, nawet nie myśl o tym, żeby uderzać.
Ja tu tylko liczę punkty.
Po prostu ruszaj ręką do przodu i do tyłu, nie spinaj się.
Jak szukasz brzucha, to możesz tak schylić się, nie?
Czuję, że jesteś wejście
Schylić.
No, na bok, tylko pilnuj tu oczywiście głowy, tą prawą, tą lewą.
i widzisz już później, gdzie nie ma siły, nie? Więc właśnie.
Więcej agresji, mniej przepraszania.
Więcej zdecydowania, żeby ta ręka szybsza była.
Dobra.
Co? Agresja wzrosła?
Gotowa? Fight!
Doszedł.
Pamiętaj, masz bardzo długą rękę, wykorzystaj ją.
Dobrze. Do tyłu, do tyłu i bok.
O, przepraszam, chyba za mocno.
Przestań, ładuj, ładuj!
Szukaj tego brzucha.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Dobrze, dobrze, da, presja, presja. Niech ucieka troszkę, niech się zmęczy.
Podjedź teraz, tak, teraz podjedź. Dobrze. Dobrze, dobrze, teraz musisz podjechać. Boi się.
O nie!
Stop, odejdź, odejdź!
Dobra.
A ja to wiem.
A ja teraz idziesz za ciosem.
Okej. Fight.
Dawaj, dasz presję, idziesz na nią. Musisz na nią iść.
Przepraszam bardzo.
Lewy.
Nie, to ja się zaplątałam w nogi własne.
Kąsaj ją lewą, dobrze, kąsaj ją cały czas. Leciutko reaguje. Tak jest.
Uuu, poczułam.
Ręce.
Tak jest. Tak jest. Do tyłu. Tak jest.
Cios za cios.
Do tyłu i...
Dobrze, dobrze.
Teraz podjeżdża. 20 sekund.
Spokojnie. Zaznacz troszkę.
Narożników.
Teraz było, poczułam ciosy. Poczułam na głowie.
Tutaj, tak w czoło, jakby się od kasku odbijało.
Mnie się zajeba...
Ja też.
Ale według mnie jest gdzieś tam w granicach 22-18, coś takiego.
Ale odważyła się Natka w ciosach między pierwszą a drugą rundą duża różnica.
Żebyś widziała, żebyś sobie tu nie zasłoniła, Kaja sobie często zasłania.
Jest już runda.
Zapraszam.
Mówiłam czas w trakcie, dobra?
Jest gol.
Ostatnia runda, lecimy na pełnej. Fight!
Dobrze.
Dobrze, wykorzystaj wytrzymałość, tak jest.
Ręka wyżej prawa, Kaja.
Wyżej ręce, prawa wyżej, o dokładnie.
Dobrze. Tak jest. Dobrze, Kaja.
Góra i dół, i szukaj, i zmylaj.
Dobrze.
Wyżej ta prawa ręka i kąsnij, kąsnij ją. Dobrze.
Dobrze. Dobrze. Tak jest. Przód, tył. Tak jest. Tak jest. Brawo.
Dobrze.
Łapy, łapy, łapy teraz.
Puść tą rękę, ona będzie szybsza ta ręka, jak ją puścisz.
Teraz łapy. Dobrze. I przód, tył. Tak jest.
Wyżej ręce.
Łapy. Dobrze. Łapy, łapy. Do przodu i do tyłu. Tak jest. Przód, tył.
Bij jej rękę i popraw jeszcze tu.
Tak jest. Dawaj, raz, dwa. Tak jest. Raz, dwa.
Niż się po tym prostym na brzuch.
Hop, hop. Lewy, lewy. Bardzo ładnie.
Kilka zmyłek na brzuch, niech otworzy głowę.
10 sekund. Lewy, lewy. Tak jest, szukaj, lewy, lewy. Lewy, lewy, szukaj.
Dobrze, dobrze.
Stop!
O, Boże, w połowie już tej rundy kolkę miałam.
Ale super!
Brawo dziewczyny, ja jestem osobiście z was dumny, bo to była zabawa jeszcze. Fajnie się bawiłyście, nie?
No?
Nie zraziłyście się.
Fajnie było. Nie.
Fajnie to wyglądało.
Zaszumiało czasami w głowie, ale to było cały czas
Tak.
Gdzieś tam obydwie, jak patrzyłem też na ciebie, wiadomo, obydwie tam realizowały jakiś plan, nie było takiej, wiecie, chaoterki, nie?
fajne.
Nie było chaosu,
I
Nie była to bójka pod
no.
fajnie, że był tylko ten lewy.
klubem.
Fajnie się bawiłyście i myślałyście. I o to przede wszystkim chodziło.
Zmiana oktagonu.
Wrócimy zaraz z klatką rzymską zbudowaną. Ale zero jakichś takich negatywnych emocji, że nie wiem, że...
Nie, że nawet jak dostałyśmy, to beka bardziej była, no nie?
No. Ale ciężko jest wymiarkować siłę.
Chociaż pewnie jakbyśmy 100% siły włożyły, to by już któraś mogła się popłakać.
Się skaczą.
I obstawiam, że to bym była ja, bo ja na wszystko reaguję płaczem.
Do obalenia i przytrzymania 3 sekund.
O, to chyba by było dobre.
Takie, wiesz, że nie tylko, że przewalenie, tylko jeszcze musisz utrzymać.
Tylko że trzeba zaakcentować, nie?
No, ze 3 sekundki.
Łap to normalnie, wiesz, tu za kark i tak ściągaj mocno.
Dobra.
No.
Okej.
Co ty? Ale to sędzia podpowiada.
Ja jestem tylko od boksu!
Niestronniczy.
Jestem od boksu!
Nie no, bo mam chłopaka boksera, to wiesz.
O tak, boksera. Kurwa. Mistrza olimpijskiego z Atlanty. Się zapierać i znów dychać, kurwa, ją tam męczyć. Bicki masz, bicki ją tam męczyć. Potem jakoś przerzucasz.
Na bank tak.
Za szyję.
A nie?
Siłowo ją przepychasz jakoś, jak ci się wydaje. No dobra.
Być w sumie.
To czy jesteście gotowe?
Tak.
Dobra.
Na spokojnie.
Teraz, teraz, podjeżdżaj ją, pchaj!
Bliżej tyłek.
Dobrze! Trzymaj ją, trzymaj 5 sekund, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Raz, dwa, trzy, góra, góra!
Trzymaj.
Zaakcentowane było.
Jest jeden punkt, dobrze, wstawaj.
Czy to wyglądało chociaż trochę profesjonalnie?
5 punktów.
Dobre, dobre.
5 punktów.
Złap ją tam za głowę, za rękę.
Dobrze, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobrze.
O, nie było.
Wysuń się, zepnij głowę jej, spychaj jej głowę.
Dobrze.
Jest, dobrze.
Raz, dwa, trzy.
Czy to się?
Góra!
Przepraszam, Natka, ale tu mam przewagę wagi.
Chcieli zapasów, Kaja, chcieli zapasów, pokaż im.
Nie dawaj tak łatwo, no. Też tam szukaj, jak cię wystawi.
To może się poprzepychamy trochę, co?
Dawaj, dawaj, dobrze, tak, jest.
Ale to pokazuje, nas dzieli?
Nie daj jej punkta, jeszcze nic nie filozof.
Nas dzielą 4 kg, a zobaczcie, jak faceci mają na przykład 20 kg różnicy.
Zostań wypchnięta, pchaj, nie filozofuj, tylko pchaj.
Dobrze.
Przepraszam.
Jesteś od pchania, nie od myślenia. Do przodu.
Wykorzystaj jej rozpęd.
Widzę, że to już WWE będzie.
Podetnij ją, podetnij. O, dobrze, dobrze, dobrze.
O!
Dobrze, do góry. Złap drugą ręką jeszcze.
Złaź ze mnie!
A już jest?
Kolejna runda!
Trzy?
O!
Kurwa!
Oj, jest honorowy.
Dobre! Dobrze, dobrze.
Załóż jej gilotynę jakąś na szyję.
Co? Jaką gilotynę?
Dawaj, Kaja, podnieś ją całkiem. Dobra, jest.
Na pełnej. Fight!
Dawaj!
Koniec.
Ej, serio było fajnie!
Udało się zachować przyjaźń.
Ostatnia wiadomość na Messengerze z dzisiejszego ranka, nie? I za 2 lata już zero kontaktu, adres zmieniony, ale super było.
No, o ja.
Myślę, że fajny poziom serio zaprezentowałyście i w boksie, i tutaj w szarpankach. Że dosłownie
Weźcie pod uwagę, że my tylko was obserwowałyśmy. To było koniec naszego doświadczenia. I robo.
3 miesiące przygotowań i już myślę, że możecie startować na jakiejś gali.
Ale uważam, że sobie fajnie dawałyście radę, że za pierwszym razem myślę, że na przykład, nie wiem jak Robur, bo tam nie chodziłem z nim, ale że ja na przykład bardzo podobnie, albo nawet gorzej. Trochę sobie dawałem radę, więc bardzo git.
No ale fajne było to, że miałyśmy świadomość, że przeciwniczka no nie jest na tym samym poziomie, że jak idziesz jednak do jakiejś grupy, gdzie ludzie już to robią, to jest większa bariera psychiczna.
Ale wytrzymałościowo no to super ogólnie, bo się ganialiście z tym lewym prostym, to czasami to bardziej męczy samo zadawanie prostego i szukanie go, niż wiesz, masz wszystkie ręce i na spokojnie sobie szukasz.
No. No.
I zapaski też.
Ja się przyznaję, że trzecia runda to już kolka męczyła. Że już tak czekałam, kiedy się to skończy, no nie, że mnie skręcało w boku.
Ale nie dałaś po sobie poznać, że coś jest nie tak, więc to tutaj atut.
Tak? No to dobrze, bo miałam wrażenie, że w tym kasku to <gasps> wiesz, słychać było każde szukanie powietrza.
No duży plus, że się nie bałyście ciosów ogólnie i serio je wyprowadzałyście.
Nie.
Góra, dół.
Bo ufałyśmy sobie 30%.
No.
No. Z obcą osobą bym się bała, że serio przywali, nie?
Chociaż
No, dlatego na przełamanie.
nawet jak tak lekko się dostało w czoło, to jest taki moment zaszumienia, ale się wraca.
No.
And the winner is... Kaja Soboń! Dźwigaj dziewczyno!
Teraz musimy się wyprzytulać jak wszyscy zawodnicy po... <laughs> To była dobra bitka. To wszystko w takim razie, już chyba nic nie mamy więcej do dodania, nie?
Ale złapałaś zajaweczkę, że pomyślałaś, że fajnie byłoby to trenować?
Wiesz co, na poziomie technicznym, żeby szlifować technikę tak, ale nie wiem, czy poczułabym to, gdyby więcej agresji w to weszło, no nie? Że chyba to jest taka bariera w głowie do przełamania i jedni to przełamują, a inni nie. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Będę wdzięczna, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę pod filmem i dziękuję jeszcze raz sędziemu, narożnikom, Natalii za udział w filmie i widzimy się już za tydzień na kanale Dźwigaj Dziewczyno. Pa!